Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku królową będzie asymptota pionowa. Zapraszam! Co to jest asymptota pionowa? Jakbyście chcieli zobaczyć na wykresie, jak wygląda asymptota pionowa, to ja bym powiedziała tak. Jak mamy układ współrzędnych x, y i mamy wykres funkcji, to asymptota pionowa, no to jest właśnie taka pionowa linia, którą taką przerywaną kreskę robimy. I to jest taka linia, do której nasza funkcja będzie się zbliżała, ale jej nie przetnie. Czyli na przykład będzie wyglądało to tak. Tu mamy asymptotę pionową. Powiedzmy, że tutaj jest 2, czyli nasza tutaj prosta to jest y równa się, x równa się 2. I jest to asymptota pionowa tutaj lewostronna. Gdybym dorysowała, że tutaj z tej strony, czyli jak się będę zbliżała z prawej strony naszej funkcji, to nasza funkcja z prawej strony x równa się 2 też będzie się tak jakby zbliżała do tego, ale nie przetnie tego nigdy, to moglibyśmy powiedzieć, że jest tutaj asymptota pionowa obustronna, czyli i z lewej strony, i z prawej strony, jak zbliżamy się do naszej x równa się 2, to lecimy do nieskończoności, nigdy tego nie przetniemy. Tak mniej więcej wygląda na rysunku asymptota pionowa. Czyli już wiecie, że to będzie tak, przerywana kreska, której nie przecinamy, a jak się do niej zbliżamy z lewej lub z prawej strony, to wartości funkcji dążą do plus nieskończoności albo minus nieskończoności. Świetnie. To teraz już wiecie, że żeby tak było, to limes przy x dążącym do naszego a z naszej funkcji f od x musi nam wyjść plus albo minus nieskończoności. Czyli jeśli z jakimś x-em dążę do a, to wartości funkcji muszą dążyć albo do plus nieskończoności, albo do minus nieskończoności. Jeśli będzie się tak działo tylko z jednej strony, to wtedy będziemy mieć asymptotę pionową, ale lewostronną, na przykład z lewej strony, albo prawostronną. Ok, to chciałabym, żebyśmy zrobili sobie dwa przykłady. Zaczynamy od pierwszego. Bierzemy funkcję f od x równa się x kwadrat plus 4x minus 12 przez x kwadrat minus 4. I pytanie jest pierwsze, skąd wziąć a? Otóż kandydatem w takiej sytuacji będą punkty, które wywalamy z dziedziny. Albo w ogóle punkty, które będą krańcami przedziałów, w których coś się dzieje. Jeżeli będzie ułamek, to zawsze to, co jest w dziedzinie, to jest taki kandydat na to, że tam może być asymptota pionowa, ale nie musi. Pionowa będzie wtedy, gdy ta granica wyjdzie nam plus albo minus nieskończoność. Dobrze, czyli pierwsze co w ogóle zawsze, jak widzimy ułamek, pierwiastek, w ogóle widzimy jakąś funkcję, wyznaczamy jej dziedzinę. To tutaj dziedziną są liczby rzeczywiste z wyrzuceniem dwójki i minus dwójki.
Dobrze, to teraz będziemy sprawdzać, co się dzieje, gdy x zbiega do dwójki tej naszej funkcji x kwadrat plus 4x minus 12 przez x kwadrat minus 4. Wstawiam sobie zawsze najpierw tą dwójkę do góry i do dołu. To mam tak, 4 plus 8, 12 minus 12 to jest 0 przez 4 minus 4, 0. No to symbol nieoznaczony, ale 0 przez 0 w takiej sytuacji oznacza, że my tutaj mamy na górze wielomian, który zeruje się w dwójce i na dole też. To chcemy się pozbyć tego problemu. To co zrobimy? Limes przy x dążącym do dwójki. Na górze możecie policzyć sobie deltę i pierwiastki. Chodzi o to, żeby funkcję kwadratową zamienić na postać iloczynową. No tutaj chyba w postaci iloczynowej będziemy mieć x minus 2 i x plus 6. Zobaczmy, czy jak to wymnożymy, to się nam zgodzi. X kwadrat plus 6x minus 2x, czyli plus 4x minus 12. To się zgadza. No ja to zrobiłam w głowie, ale Wy możecie policzyć deltę, pierwiastki i zapisać postać iloczynową. Na dole stosuję wzór skróconego mnożenia x minus 2, x plus 2, tak? Na a kwadrat minus b kwadrat. Skracam i rozwiązuje się problem. Wstawiam dwójkę, mam 8 przez 4, czyli 2. Ok, badałam do a, a czy wyszło mi plus albo minus nieskończoność? Nie. Wobec tego w dwójce nie będzie asymptoty pionowej. Dobrze, to idziemy dalej. To w takim razie sprawdźmy, co się dzieje w minus dwójce. Gdy x dąży do minus dwójki, x kwadrat plus 4x minus 12 przez x kwadrat minus 4 i wstawiam tam minus dwójkę. Na górze będziemy mieć tak. 4 minus 8 to jest minus 4, minus 12, czyli minus 16 przez 0. No i teraz pytanie, co to jest minus 16 przez 0? No to zależy. To zależy, czy minus dwójka będzie z lewej czy z prawej strony. Pamiętacie, jak się liczyło takie granice? Powiedzmy, że chcę sprawdzić do minus dwójki z prawej strony, czyli to jest taka sytuacja, tu jest minus dwójka. Co się dzieje z wartościami funkcji, gdy x zbiegają do minus dwójki z prawej strony, czyli z tej strony zbiegam do minus dwójki. No to do minus dwójki na górze sprawdziliśmy, że to jest do minus 16, a na dole do zera. I teraz zera z prawej czy zera z lewej? Najlepiej sobie ten mianownik narysować, nie? No to jest parabola. Zeruje się w minus dwójce i w dwójce. Ramiona ma skierowane w górę. I teraz do minus dwójki, czyli tutaj, z prawej strony to jestem na plusie, a z lewej będę na minusie, nie? Czyli z prawej strony, to odwrotnie, z prawej strony jestem na minusie, a z lewej na plusie. <clears throat> Jeżeli dążę z x-ami do minus dwójki z prawej strony, czy to jest minus dwójka, z prawej strony, to wartości tej funkcji są ujemne.
Minus dwójka z prawej strony, czyli na przykład minus 1. <clears throat> No to się zgadza, nie? 1 odjąć 4 minus 3, czyli mamy tutaj 0 z minusem. Ujemna przez ujemną, czyli będzie plus nieskończoność. Czyli z prawej strony dwójki dostajemy plus nieskończoność. Co się dzieje, gdy dążymy do minus dwójki z lewej strony? Limes przy x dążącym do minus dwójki z lewej strony x kwadrat plus 4x minus 12 przez x kwadrat minus 4. Na górze mam minus 16, a tutaj minus dwójka z lewej strony, czyli 0 z plusem. Minus i plus, czyli minus nieskończoność. Teraz najważniejsze jest to, że wyszła nam nieskończoność. Tutaj plus, tutaj minus. W każdym razie, jeżeli do minus dwójki dążę, czy z lewej, czy z prawej strony, to wartości funkcji lecą albo do góry, albo w dół. Czyli mam tutaj asymptotę pionową, czyli piszę asymptota pionowa. I teraz bardzo ważna rzecz. Musimy podać wzór tej asymptoty. A wzór asymptoty pionowej to jest zawsze x równa się coś tam. I to coś tam to jest ten kandydat, który nam tutaj wyszedł. Czyli tutaj mamy asymptotę pionową x równa się minus 2. Czyli jeżeli mamy kandydatów, gdzie coś się dzieje w naszej funkcji, coś tam nam nie pasuje, to sprawdzamy granicę do tego punktu. Czasami musimy sprawdzić z prawej i z lewej strony, bo może nam się nie udać wyliczyć, tak jak tutaj wyliczyliśmy, w ogóle nie rozpatrywaliśmy z lewej i z prawej strony dwójki, ale w minus dwójce już się tak nie dało. Musieliśmy sprawdzić z lewej i z prawej strony. Jeżeli ta granica wyjdzie Wam nieskończoność plus albo nieskończoność minus, to znaczy, że jest tam asymptota pionowa. I piszecie wtedy asymptota pionowa i piszecie jej wzór x równa się to coś, punkt, do którego granicę liczyliśmy. No to zobaczmy jeszcze kolejny przykład. To będzie ciekawy przykład, bo mamy tu funkcję zadaną klamerką. I ta funkcja ma wzór 2x minus 1, gdy x są większe od jedynki, a 1 przez x kwadrat plus 1, gdy x są mniejsze bądź równe od jedynki. Zobaczmy na dziedzinę. No widzę tu jakieś ułamki. Tutaj bym wyrzuciła jedynkę, ale tu w ogóle jej nie ma w tym przedziale, a tutaj delta mniejsza od zera, w ogóle nam się to nie wyzeruje na dole, czyli spoko, dziedzina jest zbiór liczb rzeczywistych. Teraz szukam kandydata. No to tak, jak był ułamek, no to kandydatem było to, co wywalaliśmy tam z mianownika. No ale powiedziałam Wam, że kandydaci to są tacy problemowe punkty, można tak powiedzieć. I tutaj takim problemem jest jedynka, bo tu w jedynce mamy jakiś skok. No to dobrze, sprawdźmy, jaka jest granica przy x zmierzającym do jedynki z naszej funkcji f od x.
No, to zależy wszystko od tego, z której strony zbiegacie do jedynki, czy z prawej, czy z lewej. Powiedzmy, że z prawej. Z prawej, czyli x większe od jedynki. Tu są x większe od jedynki, czyli przepiszemy ten wzór funkcji. Limes przy x dążącym do jedynki z prawej strony 2x przez x minus 1. Wstawiam jedynkę i mam 2 przez 0. I teraz muszę powiedzieć, czy 0 jest z plusem, czy z minusem. Większe trochę od jedynki to albo narysujecie sobie x minus 1 to jest prosta, która jest rosnąca, funkcja rosnąca. I zobaczycie, że z prawej strony jedynki wartości dodatnie, albo myślę sobie coś większego trochę od jedynki, czyli tam 1,5 na przykład, odejmuję 1, jestem na plusie. Czyli tutaj będzie 2 przez 0 z plusem. No to dobrze, dodatnia i dodatnia daje nam plus nieskończoność. Spoko. No i teraz limes przy x dążącym do jedynki z lewej strony funkcji. No z lewej strony funkcji to przepisuję ten drugi wzór. 1 przez x kwadrat plus 1. Jak wstawię tutaj jedynkę, to będzie 1 druga i nie mam tutaj żadnego problemu, po prostu wychodzi 1 druga. Problem jest w tym, że żeby była tam asymptota pionowa, to miała mi wyjść nieskończoność. To co teraz zrobić? Jak to będzie wyglądało? Gdy będę zbiegała do jedynki z prawej strony, funkcja ucieknie do plus nieskończoności wartości funkcji, a do jedynki z lewej strony to po prostu będzie wartość 1 druga. Wtedy mówimy, że asymptota jest jednostronna, czyli mamy asymptotę pionową. Jeśli tutaj z prawej strony, to prawostronna. Prawostronna i piszemy wzór x równa się 1. To nam mówi, że tylko gdy do x będę zbiegała z prawej strony, to nasza funkcja będzie miała wartości, które uciekają do plus nieskończoności i tamtej jedynki nie przetniemy, ale z lewej strony jedynki mamy 1 drugą, czyli z lewej strony tej asymptoty nie ma.